Trzeba było czekać po kilkanaście godzin na pomoc lekarską. O tym będziemy rozmawiali w radiowym oddziale ratunkowym. Problem powtarza się od wielu miesięcy na wszystkich wrocławskich SOR-ach, ale rekord padł w ubiegłym tygodniu na podjeździe Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego przy Borowskiej. Stało w jednym czasie 16 karetek. Do tego w kolejce czekali też pacjenci, którzy przyszli o własnych siłach. Zaproszenie do dyskusji przyjęli szefowie wszystkich wrocławskich SOR-ów oraz przedstawiciele wojewody, NFZ-u i pogotowia ratunkowego. Zapraszam też Państwa do pisania o swoich doświadczeniach. Cały czas nasza poczta jest czynna. zdrowie@radiowrocław.pl. Elżbieta Osowicz, zapraszam do dyskusji. Zapraszam też Państwa do pisania o swoich doświadczeniach. Cały czas nasza poczta jest czynna. zdrowie@radiowrocław.pl. Przedstawię wobec tego naszych gości. Z Dolnośląskiego Urzędu Wojewódzkiego zastępca dyrektora Wydziału Zarządzania Kryzysowego Robert Korzeniowski.
Dobry wieczór Państwu.
Dolnośląski Oddział NFZ-u reprezentuje zastępca dyrektora Dariusz Kłos.
Dobry wieczór.
Pogotowie Ratunkowe zastępca dyrektora Andrzej Czyrek.
Dobry wieczór.
Uniwersytecki Szpital Kliniczny przy ulicy Borowskiej profesor Dorota Zyśko. Wojskowy Szpital Kliniczny przy ulicy Weigla kierownik SOR-u Dariusz Żurek.
Dobry wieczór Państwu.
Dolnośląski Szpital Specjalistyczny imienia Tadeusza Marciniaka na Stabłowicach zastępca ordynatora Janusz Sokołowski.
Dobry wieczór Państwu.
I Wojewódzki Szpital Specjalistyczny przy ulicy Kamieńskiego kierownik SOR-u Piotr Piszko.
Dobry wieczór Państwu.
20 godzin na SOR-ze. Czy to, pani profesor, tak pani sobie wyobraża pracę Szpitalnego Oddziału Ratunkowego, że to tak ma być?
Chcielibyśmy, żeby ten pacjent zarówno oczekiwał bardzo krótko do zbadania przez lekarza, jak i jego pobyt na SOR-ze był bardzo krótki. Natomiast to zależy nie tylko od nas, zależy od wielu innych czynników. Przede wszystkim od liczby zgłoszeń, bo w przypadku dużej liczby zgłoszeń automatycznie rośnie kolejka do badań diagnostycznych, do badań radiologicznych, do badań ultrasonograficznych, do badań tomograficznych, badań laboratoryjnych. No czas, jaki lekarz musi poświęcić każdemu pacjentowi, żeby go zbadać, też jest jakoś określony. W międzyczasie lekarz musi udzielać odpowiedzi zaniepokojonym rodzinom czy pacjentom, co też powoduje, że on tą swoją pracę musi przerwać na jakiś czas, potem musi do niej wrócić. Niejednokrotnie, żeby mógł wrócić do tej pracy, to wymaga skupienia się, zastanowienia się, co robiłem, żeby nie popełnić jakiegoś błędu.
Tych lekarzy jest po prostu tam za mało, że jest tłum ludzi siedzących na korytarzach, że jest 16 karetek na podjeździe i dwóch, ewentualnie trzech uwijających się naprawdę w ukropie lekarzy. Czy tych lekarzy po prostu nie powinno być tam więcej?
Myślę, że przede wszystkim należałoby rozważyć problem ilości zgłoszeń w jednostce czasu, liczby pacjentów. Dlaczego ona taka jest duża? Czy jest to kwestia odpowiedniego rozśrodkowania tych pacjentów na różne ośrodki? Jest to też kwestia tego, że wszystkie wrocławskie szpitale są referencyjnymi szpitalami w regionie i w związku z tym kierowani są do niego pacjenci z całego regionu, z innych szpitali, tam gdzie nie mogą sobie poradzić. Lekarze często wysyłają pacjenta tutaj do tych szpitali. To powoduje bardzo dużą liczbę zgłoszeń i to jest problemem. Duża liczba zgłoszeń jest problemem.
No właśnie, ta sytuacja z ubiegłego tygodnia, 16 karetek na podjeździe szpitala. Wojewoda od kilku dni analizuje tę sytuację, otrzymał taki raport. Czy pan, tutaj z nami jest przedstawiciel wojewody, Robert Korzeniowski, pan uważa, że to jest, co się wydarzyło w tamtym tygodniu, że właśnie była taka sytuacja, że 16 karetek podjechało na jeden SOR?
Znaczy, jeżeli chodzi konkretnie o to w poprzedni tydzień i o tą sytuację, o której tutaj zostało wspomniane, przede wszystkim nastąpiło, nie można mówić, że to było 16 karetek systemowych, tak? Bo na podjeździe były również karetki transportowe.
Ja nie powiedziałam, że to były systemowe.
W tej chwili analizujemy tą sytuację, poprosiliśmy tutaj, zwróciliśmy się do pogotowia ratunkowego o przedstawienie danych odnośnie w jaki sposób były dystrybuowani w tym dniu pacjenci. Zwróciliśmy się również do szpitala na Borowskiej o tego typu dane, też również w jaki sposób oni przyjmowali te karetki, jak wyglądał podjazd karetek na miejsce. Zwróciliśmy się również do pozostałych szpitali z terenu Wrocławia, jak również ze szpitali ościennych, bo to też jest jak gdyby ten determinant dla nas, w jaki sposób były rozdzielani pacjenci na pozostałe szpitale. Do dnia dzisiejszego dostaliśmy informację tutaj od pogotowia ratunkowego, dostaliśmy informację ze szpitala Borowskiego. Do dnia dzisiejszego miały spłynąć dane z pozostałych szpitali. W momencie, jak otrzymamy już wszystkie dane, będziemy mogli w tym momencie zrobić pełną jak gdyby analizę, żeby sprawdzić, co było tak naprawdę przyczyną tego, że w tym jednym momencie się to skumulowało.
Może pan właśnie, Andrzej Czyrek, czy może pan wytłumaczyć to, jak to jest?
Należy?
Pogotowie kieruje wszystkie karetki na Borowską właśnie i tam tworzy się ten zator, korek, kumulacja? Co z innymi sorami?
Zacznijmy od tego, że te wszystkie karetki to w obszarze miasta Wrocławia i powiatu wrocławskiego, gdzie możemy mówić, że mamy do czynienia z milionową populacją, to jest zaledwie 28 ambulansów. Nie jest możliwe zatem, aby mając 4 szpitalne oddziały ratunkowe, dodatkowo 5 izb szpitalnych, tu, do których też wysyłamy ambulanse, aby tych 16 było naszych, no bo co by się działo w tych innych izbach?
Ale panie dyrektorze, nie mówimy, że to były tylko pogotowia. Tych z pogotowia było co najmniej połowę.
Dobrze, ale tego w ogóle nie powiedzieliśmy, ale zacznijmy właśnie od tego, że różne te ambulanse krążą po mieście Wrocławiu.
To też dużo.
Dopiero sobie uświadomimy, że tych ambulansów jest 28, to teraz mogę już przejść do tego, że te ambulanse, które tam były, naszych tak zwanych ambulansów systemowych, tych właśnie, które jadą do tych nagłych zdarzeń, było zaledwie 11, które dojechały w ciągu
No tak, tych było 11 plus...
4 godzin. Gdy zaczęliśmy liczyć czas dojazdu tych ambulansów, godzinę 16, to wcześniej już tam były dwa ambulanse. A zatem było narastanie.
No dobrze, a czy nie można było skierować, co w tym czasie się działo na przykład na SOR-ze przy ulicy Weigla?
Tam też były ambulanse. Panie redaktor, w tej chwili nie ma takiego momentu, że przy SOR-ze nie stoją ambulanse. Jadąc tu do Państwa, pozwoliłem sobie sprawdzić, jak wygląda dzisiaj sytuacja. Od godziny 0 mijającego dnia mieliśmy godzinę temu 380 zrealizowanych wezwań, 16 oczekujących z powodu braku ambulansów. Czas oczekiwania dzisiaj ambulansów, one stały w momencie, gdy dojeżdżałem do Państwa, stały na ulicy Borowskiej, stały przy ulicy Fieldorfa, stały w szpitalu wojskowym, jedynie w szpitalu wojewódzkim specjalistycznym przy ulicy Kamieńskiego stały tylko dwa stały.
Bo te ambulanse stoją na podjazdach.
A czasy oczekiwania w dniu dzisiejszym przy tych 380 zdarzeniach 2 godziny, 2,5 godziny. To był przypadek 5 godzin, gdyż pacjent był przewieziony najpierw do 4. Wojskowego Szpitala Klinicznego. Tam po konsultacji lekarskiej został odesłany do szpitala przy ulicy Borowskiej. Tam, ponieważ stwierdzono, że dlaczego do nas, został z powrotem odesłany do szpitala przy ulicy Weigla. Tak? No, jeżeli mówimy, to mówmy, dlaczego tak długo to trwało.
Dobrze, a czy to nie może być tak, że na poziomie koordynacji nie można zadzwonić do jednego szpitala i zapytać, przyjmujecie? Jedziemy. Nie przyjmujemy? Nie jedziemy.
Ależ oczywiście, że tak może być, pani redaktor, tylko że zadania dyspozytora są bardzo ściśle określone w ustawie o Państwowym Ratownictwie Medycznym i w rozporządzeniu ministra zdrowia dotyczącym procedury przyjmowania wezwania, dysponowania zespołów.
To dlaczego tak nie jest?
I zadania tego dyspozytora medycznego są ograniczone. On ma przede wszystkim, tak jak zadanie pogotowia ratunkowego jest przyjąć wezwanie, zadysponować zespół, dojechać w czas, uratować życie i dowieźć do szpitala. I na tym etapie się ten dyspozytor, jak gdyby jego rola się kończy.
Zostawić pacjenta i wyjechać, tak sobie to wyobrażam.
On wskazuje. My mamy mechanizmy i procedury wskazujące dyspozytorom, że w momencie, kiedy ostatnim czas w okresie typu godzina, 2 godziny za dużo ambulansów zostało przekierowanych do danego SOR-u, a dlaczego tam trafiły? Bo były to zdarzenia najbliżej tego szpitala występujące.
Ale panie dyrektorze, przepraszam najmocniej, bo co z tego, że to jest najbliższy szpital, jak tam już stoi 8 karetek i ten pacjent będzie czekał w tej karetce.
Następne są przesyłane. Tak. No to pani redaktor, to jest właśnie to, że...
Zdarzy się w końcu nieszczęście, naprawdę takie, że ktoś tam umrze na tym podjeździe i będzie wtedy problem poważny.
Pani redaktor, jest ustawa, która wskazuje, że szpitalny oddział ratunkowy, jego obszar triażu ma w ciągu jednoczasowo ma mieć możliwość Przyjęcia czterech ciężko chorych pacjentów jednoczasowo, striażowania w istocie.
Czy striażowania czterech osób. Striażowania, tak?
Inny przepis mówi, że mamy wozić do najbliższego szpitala.
Tutaj jeszcze z nami są trzej pozostali szefowie SOR-ów, więc być może teraz oddajemy głos dr Dariusz Żurek, Szpital Wojskowy.
Znaczy ja chciałbym się tu odnieść do tego, co pan dyrektor przed chwilką powiedział, że system ewakuacji medycznej działa gdyby na kilku płaszczyznach.
Proszę bardzo.
Są karetki systemowe zespołu ratownictwa medycznego, którymi zawiaduje tu pan dyrektor i którymi może koordynować działania. Natomiast mamy również zespoły przewozowe, które są zupełnie poza tym systemem.
I one sobie jeżdżą gdzie chce.
Żyją swoim własnym życiem oczywiście.
A właśnie.
One są kierowane często z izb przyjęć innych szpitali, są kierowane z domów pacjentów, są kierowane z POZ-ów bardzo często. To nie jest kwestia opisu badania przez radiologa, bo każde badanie lekarz sobie może sam zobaczyć i on najczęściej tak to robi, bo jeżeli on jest zaniepokojony, to on sobie sam przeanalizuje te badania i wie, że się nic tu nie dzieje i on może tego pacjenta, że tak powiem nieładnie, odsunąć na bok, bo jest ich, tak tu pani profesor mówiła, trzech, czterech i mają ważniejszych pacjentów. Oczywiście. Natomiast lekarz jest cały czas jak gdyby na polu bitwy, on cały czas triażuje pacjentów, cały czas podejmuje decyzje, koncentruje się na tych, którzy są dla niego najważniejsi, najistotniejsi, właśnie w aspekcie ratowania życia i zdrowia.
Czyli najpierw karetki, a potem cała reszta, tak?
Oczywiście. Oczywiście też z tych chodzących czy tych przywożonych przez zespoły przewozowe, to co mówiliśmy, też mogą być pacjenci w stanach zagrożenia życia, więc tu jest naprawdę praca pod olbrzymią presją. My w szpitalu wojskowym utrzymujemy permanentnie 5 lekarzy na SOR-ze, którzy nawet w okresie dziennym są wspomagani jeszcze przez lekarzy w trakcie robienia specjalizacji, czyli nawet jest okresowo 7 lekarzy i to wcale aż tak dobrze nie rozwiązuje tej sytuacji. Tak jak
Mówi się też o tym, że pogotowie bierze wszystko, bo boi się odpowiedzialności za to, że nie rozpozna, a pacjenci są coraz bardziej roszczeniowi. Za chwilę pójdą do sądu, bo okaże się, że zdarzyło się coś poważnego. I w związku z tym ta liczba przyjazdów, przywozów też jest o wiele większa. Zresztą pod koniec roku i na początku tego roku wydarzyło się coś dziwnego, ponieważ tak jak zwykle było około 300-350 dziennie wyjazdów, nagle zrobiło się 500. Z czego to wynika?
To wypada, żebym ja się odezwał tutaj.
Dyrektor pogotowia. Tak.
Nie odpowiem, pani redaktor, z czego wynika, że jednego dnia wystąpiło nam 500 wyjazdów zamiast tych średnich 370-360.
Ale
One po prostu zaistniały. My je przyjęliśmy, zrealizowaliśmy na dobę.
czyli najwięcej do Marciniaka?
A zatem A zatem to i tak w tej chwili jest mniejsza liczba.
Przyjeżdża?
Gdy Marciniak był lokalizowany przy ulicy Traugutta, tam 45 pacjentów potrafiliśmy przewieźć.
A ja słyszałam, że tam jest bardzo mocna...
Co pan doktor Sokołowski doskonale jeszcze pamięta.
Słyszałam, że tam jest bardzo mocna obsada na SOR-ze właśnie w Marciniaku i mówią, nie przyjmujemy, absolutnie, odmawiamy, koniec. I po prostu
To nas, pracowników pogotowia, może nie tyle boli, ale nam jest przykro, bo my naprawdę nie chcemy przywozić im po to, żeby im sprawić pracę. Jest potrzebujący człowiek, my uznajemy, że nie możemy go pozostawić w domu, przewozimy go i jedyną rzeczą, którą chce pogotowie, zwolnić jak najszybciej ambulans, aby był gotowy do kolejnego wezwania.
Dostajemy taką informację o godzinie 9 na przykład, że chociażby tutaj w szpitalu na ulicy Borowskiej nie ma wolnych miejsc, ale no po jakimś tam czasie te miejsca się pojawiają i ten pacjent kolejny tam trafia. To nie jest tak, że mówimy tutaj o permanentnym braku miejsc. Oczywiście tych miejsc internistycznych na pewno jest większe zapotrzebowanie w chwili obecnej, szczególnie w tym okresie takim zimowym, który mamy i mamy ten większy, że tak powiem, stopień zachorowalności, więc no, tych miejsc na pewno przydałoby się więcej.
Pacjenci są inteligentni, oni sobie zdają sprawę z tego, że najlepszym sposobem dotarcia do specjalisty medycyny i to wysokiej klasy w dzisiejszych czasach, to jest zawiadomienie karetki pogotowia. Można u doktora Google przeczytać, co trzeba powiedzieć, jakie mieć skargi, jakie objawy i tak dalej.
Objawy.
Oczywiście żaden zespół ratunkowy nie jest w stanie wykluczyć tych sytuacji, o których pacjenci mówią. Musi przywieźć. No to się należy po prostu. Rzeczywiście, ja tu całkowicie rozumiem pana dyrektora, że tych pacjentów trzeba przywieźć. Natomiast sam cały proces diagnostyki dalej no jest konsekwencją tego, że takich pacjentów jest dużo. Nie? My się zajmujemy tymi, których naprawdę musimy im udzielić pomocy, bo to grozi dla ich stanu zdrowia. Natomiast no, ci pacjenci są niestety w tym momencie no, spychani na dalszy okres, no i czekają.
Jeżeli są pacjenci SOR-u, gdzie ta liczba pacjentów jest nadmierna w stosunku do możliwości zarówno SOR-u, jak i trzeba pamiętać szpitala, ponieważ są takie pojęcia na przykład w medycynie tej ratunkowej zagranicznej, exit block. Co to oznacza? Że pacjenci SOR-u już po zdiagnozowaniu, po ustabilizowaniu stanu nie mogą być przekazani na oddział odpowiedni dla ich choroby, z tego względu, że na tym oddziale nie ma miejsca.
zmienić. Pojawił się taki pomysł dyrekcji szpitala przy ulicy Borowskiej we Wrocławiu, aby przy SOR-ze otworzyć nocną i świąteczną pomoc, bo te punkty w mieście są 4, ale bardzo często one stoją puste. Tam nikt nie chodzi.
Dużo problemów SOR-u byłoby zmniejszonych, jeżeli ruch pacjentów tych tak zwanych zielonych byłby przekierowany w inne miejsce, tak? Czyli byśmy odblokowali miejsce dla zespołów ratownictwa medycznego.
Niech SOR będzie SOR-em. Niech rzeczywiście ratuje ludzi w ciężkich stanach i...
No tak, takie były założenia przy tworzeniu systemu ratownictwa medycznego. Ale
Ale rozumiem, że nie wyklucza NFZ takiego rozwiązania i to być może mogłoby troszkę rozładować SOR-y, tak?
oczywiście, ale myśmy rozmawiali no między innymi niedawno rozmawiałem, prowadziliśmy rozmowę z dyrektorem Pobrotyną na ten temat i pomysł jest jak najbardziej do przeprowadzenia i moim zdaniem jest to taka pierwsze działanie organizacyjne, które pomogło, na pewno by w jakimś procencie rozładowało problem. No musimy spróbować tego typu rozwiązania. Tutaj nie wspominano jeszcze, nikt nie wspominał o takiej funkcji koordynatora medycznego, koordynatora wojewódzkiego. Ta funkcja...
Jest Centrum Zarządzania Kryzysowego przy wojewodzie. To nie wystarczy? To coś innego ma być?
Nie, no to, ale chodzi o to, żeby ta funkcja, żeby koordynator włączał się właśnie w takich sytuacjach, w których następuje kumulacja, prawda? Ponieważ ani dyspozytorzy medyczni nie są do tego, nie mają do tego uprawnień i możliwości działania, jak również mają ograniczone możliwości szpitale.
Pan Korzeniowski tutaj obok.
Chyba lepiej, żeby właśnie administracja się tym zajmowała.
Koordynator jest, działa, czy też nie ma go?
Tak, no oczywiście lekarz koordynator jest w wojewódzkim centrum i on działa, tylko trzeba wziąć pod uwagę to, że lekarz koordynator działa w pewnych ramach prawnych, tak? I nie ma na tą chwilę uprawnień dla lekarza koordynatora, które pozwalałyby na to, żeby on sterował ruchem karetek na terenie Wrocławia.
Kolejka się zrobiła.
Ale to nie chodzi o sterowanie karetkami.
Szpital Kamińskiego.
Tylko jeżeli <clears throat> mój kolega na dyżurze w SOR-ze ma sytuację taką, że był pacjent z bardzo poważną chorobą, zdiagnozowaną na SOR-ze zresztą, jaką jest tętniak rozwarstwiający aorty, i prosi koordynatora o pomoc w znalezieniu mu miejsca na kardiochirurgii, mając do tego pełny SOR pacjentów, i uzyskuje od koordynatora odpowiedź: to nie moja sprawa, niech pan sobie sam szuka.
Bardzo poważna sprawa.
No to jaka jest rola koordynatora?
No właśnie, tutaj chyba jest potrzebne porozumienie.
No, koordynator jest nie tylko od tego, żeby kierować karetkami, moim osobistym zdaniem, ale również od tego, żeby zdecydowanie pomóc lekarzowi SOR-u w szukaniu miejsc dla pacjentów zdiagnozowanych. Tak samo jak chciałem zwrócić uwagę panu tutaj z zarządzania kryzysowego, żeby uczulić koordynatorów, że jeżeli zgłaszają, ja się zwracam z zapytaniem, gdzie są miejsca na ojomach dla pacjenta, którego mam zaintubowanego po zatrzymaniu krążenia, Otrzymuję informację, że tu, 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 bo to są dane powiedzmy z godziny 9, ja dzwonię o godzinie 13, w tych kilka miejsc spędzam znowu godzinę przy telefonie, wszystkie dane są nieaktualne.
No właśnie, więc Centrum Zarządzania Kryzysowego,
To jest jeden z powodów między innymi tego, że są zatory karetek.
Szanowni Państwo, ja powiem krótko, nie próbujcie przerzucać czegoś na lekarza koordynatora, bo musi się poruszać w pewnych ramach prawnych. Lekarz koordynator nie może przeprowadzić pewnych czynności, bo skończy się to dla niego prokuraturem później. Powiedzmy to sobie szczerze, tutaj przy tym stole. A Państwo próbujecie w tej chwili przerzucać pewne działania na lekarza koordynatora, gdzie on musi działać w pewnych ramach prawnych, może poruszać się tylko i wyłącznie w ramach prawnych.
Czy ja muszę powiedzieć, że koordynator rzeczywiście ma ograniczone dosyć możliwości działania.
ale chodzi o to, żeby ta współpraca była. Konsultant wojewódzki.
Jego działalność jest dedykowana naprawdę ciężkim zdarzeniom masowym. On się nie powinien zajmować tym bieżącymi, codziennymi sprawami szpitali. Także to rzeczywiście on do troszkę innych jest działań przeznaczonych. A ja powtórzę jeszcze raz, aby nie było tych kolejek w szpitalach, nie musicie włączyć koordynator. Wystarczy, że pogotowie, czyli zespoły ratownictwa medycznego będą jechały do najbliższego szpitala. Naprawdę bardzo to ułatwi pracę większości oddziałów ratunkowych.
Panie doktorze, ale pan doskonale wie, że istnieje wykaz oddziałów szpitalnych pierwszego wyboru, który wynika między innymi z tego, że nasze te cztery sory, które państwo reprezentujecie, nie są przy szpitalach, które posiadają wszystkie oddziały.
Andrzej Czyrek.
Na przykład tutaj doktor Piszko jest z takiego SOR-u, gdzie nie ma oddziału neurologii, interny, chorób wewnętrznych, neurochirurgii, wspomniał przed chwilą o kardiochirurgii, co powoduje, że musimy korzystać z tych jednostek innych szpitalnych i my korzystamy, tam jeździmy. Jeszcze chciałbym się odnieść do tego, co tutaj było powiedziane o lekarzu koordynatorze Wojewódzkim Ratownictwa Medycznego. Zgodnie z artykułem 29 ustawy o Państwowym Ratownictwie Medycznym do zadań, cytuję tutaj, do zadań lekarza koordynatora ratownictwa medycznego należy w szczególności nadzór merytoryczny nad pracą dyspozytorów medycznych, koordynacja współpracy dyspozytorów medycznych w przypadku zdarzeń wymagających użycia jednostek systemu. Tutaj chodzi o katastrofy, więc to
No,
Do zdarzenia masowe.
pomijmy, ale też
chciałem tu właśnie powiedzieć, mówmy o zdarzeniach masowych.
z tym, że panie dyrektorze, to jest rzadkość i oczywiście wtedy na pewno nam pomoże ten lekarz koordynator, ale tu jest jeszcze jedna rzecz.
Nie podlega dyskusji wtedy.
Udzielanie dyspozytorom medycznym niezbędnych informacji i merytorycznej pomocy. Ja zgadzam się, że zadaniem moich pracowników, kolegów, koleżanek, dyspozytorów medycznych jest takie koordynowanie, aby dojechać do najlepszego szpitala, niekoniecznie tego najbliższego, bo właśnie, żeby nie było tych 16 ambulansów na podjeździe u pani profesor Zyśko, czasami musimy podesłać ten ambulans troszeczkę dalej.
O to chodzi, o to.
Prosiłbym o uznanie tego.
Okazuje się, że godzina to mało, aby rozmawiać i powiedzieć o wszystkim, co boli szpitalne oddziały ratunkowe. Nasz czas już się kończy, wobec tego bardzo dziękuję Państwu za Obecność w studiu. Państwu dziękuję przy radiu, dziękuję za uwagę. Natomiast wiem, że nie powiedzieliśmy wszystkiego. Państwu życzę, żebyście nie pracowali poza panem doktorem ze Szpitala Wojskowego, żebyście nie pracowali jednak na poligonie, żebyście ratowali nas wtedy, kiedy naprawdę nam tego potrzeba. Przypomnę jeszcze tylko gości. Był z nami pan Robert Korzeniowski z Urzędu Wojewódzkiego. Dziękuję najmocniej. Zastępca dyrektora Dolnośląskiego Oddziału NFZ Dariusz Kłos, z Pogotowia Ratunkowego Andrzej Czyrek, z Szpitala Przyborowskiej profesor Dorota Zyśko.
Dziękuję.
Dziękuję najmocniej.
Dziękuję bardzo.
Szpital Wojskowy reprezentował pan doktor Dariusz Żurek i ze szpitala na Stabłowicach ordynator Janusz Sokołowski.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Na dziś w radiowym oddziale ratunkowym to wszystko. Tradycyjnie życzę Państwu zdrowia. Wszystkim, Państwu też.
Tony.